Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj będziemy sobie grali nowego bosika, bo wyszedł już, więc będziemy go sobie grali. Ja już odpalam giereczkę. No kurde, ja się zagapiłem, ja to Squeaka wziąłem. Dobra. Bo ja wcześniej z Squeakiem <laughs> grałem sobie, go wbijałem, bo go niedawno dropnąłem i po prostu już go teraz wziąłem, nawet nie zauważyłem. Dobra, czekamy. Kurde, to co to jest za modyfikator? Czemu ja tu mam ciągle ulty? Dobra, to jest jakieś za mocne. Ale taki Crow byłby tutaj mega O P. Dobra, nie. To już było skazane na porażkę. To już to. Wy nie pytajcie, a to <laughs> drugą tak klikam, dobra. Nie, to jest po prostu śmiechu warte. Ale mega fajny ten modyfikator. Jeszcze tego nie mogę powiedzieć, ale coś mi się szczerze wydaje, że to chyba będzie najłatwiejszy możliwy boss w ogóle do tego. Przecież ja tu mam ciągle ulty. Jak ja na takim Colcie, czy na właśnie Crowie, no to przecież to będzie zbyt O P. Albo wiem, na przykład taka Bibi, przecież bo ona całą mapę zaspełniła tymi ultami. Jasny gwint. Dobra, nie, to jest... będzie jakieś chore. Aha, a, no dobra. To bardzo fajny tik. Pozdrawiam, pozdrawiam. Naprawdę. Byśmy to ugrali nawet nie tym Squeak. Dobra. Come on. Już tutaj Crow. To będzie dobrze. Krukiem to powinienem ugrać na spokojnie.
Let's settle this beef.
Nie, no co jest? Ja już mam ulta. Można... Kurde. Nie, no to Crow jest za mocny. Już mam hyperkę, no po prostu. To jest za łatwe, za łatwe.
Co to jest? No, zabił mnie. Troszeczkę szkoda. Hmm. Nie rozumiem, po co ktoś brał tutaj M Z-kę. Jakby... Jak tutaj te ulty się tak mega szybko ładują, to lepiej chyba wziąć jakąś właśnie postać typowo pod ult. No, M Z jest dobra, no ale na przykład taka Bibi to by tu zrobiła szalenie. Dobra, lecimy z kolejną giereczką.
Don't mess with my crew. Open for business.
Kogo tu mamy? Tegoś Griffa i Colta. Hmm, ciekawe jak tutaj Gryf. No, ulty Griffa też wcale nie mało dodają. Zobaczymy. Ja tu ze tymi kulkami ganiam na drugim końcu mapy. Trzeba troszeczkę pomóc tutaj tym randomom przy obijaniu. Dobra, no to bardzo im <laughs> pomogłem. Kurde, ty, ten Griff tu robi niezłą robotę. Spami na max moimi ultami.
I smell a rat.
Mógłbym tu zrobić, bo jeszcze chyba ten bosik będzie przez kilka dni.
Hey, you clipped me.
To mógłbym zrobić taki odcinek, żebym brał tutaj jakieś najśmieszniejsze postacie właśnie, po prostu jakieś najśmieszniejsze postacie, nie wiem, kogo bym tu mógł, właśnie jakąś Bibi, kogoś takiego właśnie, jakieś śmieszne postacie, żeby po prostu tak było. Fajnie. Więc piszcie w komentarzach, czy byście chcieli coś takiego. No a my tymczasem lecimy kolejną giereczką.
<laughs> Co tu się dzieje? Ten Dynamike tu ma praktycznie ciągle hyperki. Ja obijam, ten kolcik tu go obija. Kurde, no naprawdę. To jest po prostu totalnie najłatwiejszy boss ever.
Hey, hey, you clipped me!
Okej, osiem sekund jeszcze. Co to? To się nazywa w stu procentach wykorzystana hyperka, no tak.
You looking at me?
Dynamike sobie hypereczkę wykorzystał, a ja żem sobie zmarnował. Świetny pomysł.
You looking at me?
Dobra, przynajmniej trochę mi zadało. Nie, no to mnie randomy teraz kierują, ale to raczej tak czy owak byśmy to wygrali. Pewnie nawet z słabymi randomami, bo to jest po prostu taki damage. Uj, ten Dynamike teraz wali. No dobra, no to to jest jakby już koniec tego bossa. Dobra. I skończymy chyba. Dropik i kolejna giereczka. Już nie widziałam, tą Dynamike mega fajną akcję robił, więc tutaj też sobie zmienię. No i zobaczymy, zobaczymy, jak sobie poradzi Dynamike. No ja nie mam na nim hyperki, więc będzie troszeczkę pewnie gorzej. Ale nie powinno być źle. Łocie, panie, co ta Bibi tu robi? Ja widziałam tam te ulty. Ja cię kręcę. Po prostu szaleństwo. Kurczę, jakby Dynamike nie miał jeszcze tego, że trzeba chwilę poczekać na detonację tego jego ulta, to naprawdę, no po prostu to byśmy niszczyli tego bossa w kilka sekund, ale ta Bibi, co ona tu robi?
To jest po prostu ten boss, to jest taka zabawa. Ale fajnie, miło, że twórcy dodali takiego bossa, że można się bardziej pobawić niż na nim pograć, no bo to jednak całkiem spoczko. <laughs> No, ten Brock tutaj <laughs> a mi tylko tym ultem. Gościu tam pewnie stoi i tylko autosem tego ulta. Kurde, ty, żebym ja zaraz nie dead. Co? Uhuhu. No to było <laughs> bliskie, zbyt bliskie, jeju.
Birds are singing.
Kurde. No ta kula nie jest wcale taka mało mocna. No trzeba pamiętać, to już jest niewykonalny trzy, to jest troszeczkę trudniejsze, no ale dalej, dobra, to jest easy winek raczej. No. Dobra.
Some T N T.
Lecimy dalej. Coś tu mi się zlagowało przez chwilę, ale dobra.
Birdie, birdie, birdie.
Mortis. No nie wiem. Chyba bym nie był za Mortisem w tej rundzie. Mortis nie ma takiego ulta jakiegoś. No to z hyperką. No dobra, zobaczymy, zobaczymy jak sobie tutaj Mortis poradzi. Hmm. Pewnie teraz ludzie robią jakieś speedruny, nie wiadomo co na tym bossie. No ale ja się nie dziwię, no tutaj w jakimś takim team compem mocnym. To jest taka mapka, jakby właśnie tego bossa gdzieś dać w jakieś miejsce i tam na przykład trzy Bibi. Po prostu to by było pewnie bardzo szybkie, bardzo szybkie. Ale nie wiem, jakie postacie by tu mogły być najlepsze. Myślę, że właśnie ta Bibi, bo ona strasznie spamowała ultem jeszcze z hyperką. No osobiście Bibi mam dosyć nisko, więc raczej na razie nie będę nią grał. No, na Mike też tutaj oddaję. Ale właśnie musicie powiedzieć, napisać w komentarzach, czy byście taki odcineczek chcieli, żebym grał takimi postaciami właśnie tutaj typowo pod zabawę. No ja tymczasem ulta marnuję. Na spaka, czemu nie? Ojojoj. No i tyle.
No ten Mortis w sumie całkiem nieźle. Na tej hyperce. Dobra, ulcik. No, mnie gonią dziady jedne. No ale on ma jeden procent, no. <laughs> Troszeczkę śmiesznie. No, żeśmy go porobili.
I've got a short fuse!
Oj. Znowu Mortisa mam w drużynie. Ciekawy jestem, to wyjdzie z tym Mortisem. Kogo Szelka nawet wcześniej nie zauważyłem. No Szelka to może być całkiem mocno tymi ultamiskami. Hm. No to by się te procenty wbijają mega szybko, tylko oj, oj, oj. No dobra, bo tutaj już troszeczkę blisko było, blisko było właśnie, żebyśmy to przegrali. Ale ta Szelka, jak ona nie pada. Dwie sytuacje już takie miała, że po prostu ja bym powiedział, że ona już jest martwa. Ogólnie, no nie powiem, że ten boss jest właśnie sam w sobie jakiś prosty, bo on tymi atakami mocno wali. I w ogóle bardzo tutaj potrafi dużo zadać. Ale co ja wam mogę powiedzieć, że nie ma w ogóle yy, podjazdu nowego same, nawet samego w sobie yy, trudności do Kenjiego. Bo teraz już gram jak Kenji wyszedł i po prostu o, cię panie, to jest jakaś tragedia. No ale właśnie jeszcze ten jak samo w sobie pewnie by go się jeszcze dało porobić. To na tym modyfikatorze, no to mówię, to jest czysta zabawa, no to praktycznie nie ma szans, żebyśmy to przegrali.
Ale teraz ten Kenji, ja nie wiem. A ta modyfikator chyba właśnie, że tam po prostu wszyscy macie H P takie jak ma to zadymiarz Ziemi w H P w waszej drużynie, no i no spoko, dodatkowe H P, ale ten Kenji to jest strasznie trudne, a tam się to zaczyna od niewykonalnego po prostu. Tylko niewykonalny i potem niewykonalny i w ogóle to jest po prostu naprawdę, co by nie mówić, niewykonalne. No, więc to było na tyle w dzisiejszym odcineczku i ogólnie na, nagrałem go dlatego, że po prostu no wyszedł chyba całkiem <laughs> śmiesznie tymi ultami. Tam spamowaliśmy je w ogóle. Hmm, no i co? Żegnam.